Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam w końcu, jak odinstalować Fortnite. Jest to kontynuacja mojego drugiego odcinka na kanale. Pierwszym krokiem będzie wejście do aplikacji Epic Games Launcher. Tak. Pójście do biblioteki, naciśnięcie tego koła zębatego prawym przyciskiem, a jednak lewym, i odinstalowanie gry Fortnite. Klikamy tutaj lewym. Jeszcze raz. Wchodzimy tutaj na Epic Games Launcher. Wchodzimy w bibliotekę. Klikamy lewym na tutaj koło zębate. Klikamy odinstaluj lewym. Klikamy odinstaluj znowu lewym. No i pięknie, proszę bardzo. Wasza gra została odinstalowana oficjalnie. Nie posiadacie jej. Tak. Dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, łapkujcie.